Cześć, siemanko, z tej strony Patryk T25, ja witam Was w kolejnym vlogu. Vlog pod tytułem Nowe nabytki. Jak widzicie, mamy opryskiwacz 600 litrów, 12 metrów belka. Przed chwilą go przyprowadziłem na podwórko. Nowe nabytki z tego względu, że kupiliśmy również rozsiewacz do nawozu. Również 600 litrów. Jar met używany. Opryskiwacz również używany. Opryskiwacz rok 2017. Siewka 2012. Troszeczkę ją tutaj widać, rdza bierze. Ale przejeździ mi wiosnę, porozsiewa nawozy i sobie ją rozkręcę, zdejmę górę i albo oddam do piaskowania, albo będę ją czyścił do malowania, żeby tej rdzy po prostu nie było tak dużo. Siewka u rolnika pracowała na też około 20 hektarów, więc zobaczymy, jak to będzie działać. Kolejny nowy, nie nowy nabytek. Robimy wał do talerzówki. Wał 2,5 metra, talerzówka ma 2,4. Pierwszy zamysł był taki, że będzie idealny. Teraz się okazało, że jest troszeczkę może za wąski, ale trudno, robotę będzie swoją robił. Dlaczego robimy wał? Padła taka decyzja, że po prostu nie kupujemy w tym roku jeszcze agregatu uprawowo-siewnego. Będziemy uprawiać talerzówką podsiewy. Pójdą najpierw brony, żeby rozbić górną warstwę pecynki, nie pecynki, a potem pójdzie talerzówka z wałem i w to będziemy siać. No i John Deere jest też nabytkiem, można powiedzieć 2020-2021. Kupiony w grudniu. Także rozwijamy się. Tutaj jest stary opryskiwacz 400 litrów. Na razie go jeszcze sprzedawać nie będę, bo pszenżyto mam na ścieżki 10 metrów.
No i szkoda teraz to zboże gnieść, więc będziemy, podejrzewam, pszenżyto jeszcze pryskać tym opryskiwaczem. A na następny rok już podejrzewam, że go chyba sprzedam. Zobaczymy, jaka będzie decyzja. Więc 400 litrów zamieniamy na 600 litrów. W John Deere lekka awaria. Uchodzi mi powietrze z koła, to możecie zobaczyć. Troszeczkę na flaku stoi. No ja wiedziałem, że tak będzie. Opony już naprawdę są popękane z tego, co widzicie. Będą nowe, znaczy nowe, używane. Używane, ale w lepszym stanie na pewno. <laughs> Kotek, ciepło ci? <laughs> Będą używane, ale na pewno w lepszym stanie niż te. W dobrej cenie, także na razie chyba John Deere'em nie będę nic robił. No troszeczkę mokro, troszeczkę nie ma co robić. Dzisiaj może wezmę jeszcze, będę trochę nawóz siał, albo wapno. Więc na razie ta opona się mamy sobotę. Jest w jakim stanie, takim jest. Po niedzieli będą już nowe gumy, więc dzida w pole. Także nowe, używane gumy wpadną po niedzieli. Talerzówka również zaraz będzie skończona. Za tydzień planuję siać owies, jak pogoda pozwoli, także musi to być wszystko skończone. Dzisiaj jeszcze jadę po rury na ten wał. Tu już jest wszystko zrobione. Tam się trzyma na śrubie, na kołku. Tutaj będą dwie blachy z otworami. Będzie się wkładać kołek, ona będzie trzymać wysokość. Rury na wał trzeba dospawać. No w sumie pół dnia roboty i talerzówka gotowa do pomalowania. Znaczy wał do talerzówki gotowy do pomalowania. No i tak to wygląda. Siewka będzie chodzić razem z ruskim traktorem, jak i z John Deere'em. Uniwersalne to wszystko jest. Na siłowniku otwierana, zamykana. Tam taka prowizoryczna tabela wysiewu. Tutaj opryskiwacz również do Władimirca, jak i John Deere'a, 600 litrów. Do ruskiego teraz mi będziecie pisać, że nie podniesie, że podnośnik za słaby. Ja to wiem, ale mamy wymyślony z tatą. Teraz wam pokażę mniej więcej przy John Deere. Mamy wymyślony taki stelaż, żeby to wszystko było na sztywno, na jednej wysokości. Siewkę ustawimy sobie na jedną wysokość, żeby nam siało na jednej wysokości. Wtedy podnośnik dajemy na pływak i będzie oparte na dolnym zaczepie. Tam w ruskim jest zaczep. Zrobimy takie po prostu do ramion podtrzymanie, żeby nie obciążać siłownika, tylko żeby to po prostu sobie na jednej wysokości siedziało na zaczepie, na chwytaku. I tak samo będzie do opryskiwacza, jedna wysokość, a regulację belki mamy przecież na korbce.
Regulacja belki jest tutaj na korbie, także opryskiwacz będzie na jednej wysokości, będziemy sobie regulować tylko i wyłącznie korbą. Mamy tutaj końcówki DRSM-u nawet, także te końcówki już nowszej generacji. Pompa widać, że jest w bardzo dobrym stanie. Ogólnie opryskiwacz pracował bardzo krótko, bo tylko 2 lata. Zobaczcie, tutaj na zaczepie nawet jeszcze farba jest oryginalna. Także on naprawdę dużo nie przepracował. Pompa jest w dobrym stanie, jeszcze tutaj te plastiki są niewytarte, nic kompletnie, no jakby jak nowy opryskiwacz. A w bardzo dobrych pieniądzach. Musimy w nim tylko dołożyć dwie sekcje jeszcze. Są tylko 3 sekcje, bok, środek i drugi bok. A musimy sobie dołożyć dwa węże, dwie sekcje, po to, żeby pryskała nam na przykład jedna belka, rozłączenie na po prostu jedna belka, potem druga belka, środek, żeby jedną 5-metrową belkę, na przykład cały bok, rozłożyć na dwie części, bo jednak pola są niektóre wąskie, więc dobrze by to było, żeby to jak najprecyzyjniej pryskać, żeby nie robić dużych nakładów. Więc będą dołożone dwa węże, dwie sekcje i będzie opryskiwacz Lalunia. 600 litrów, czyli wyjazd na 2 hektary, czyli połowa mniej wyjazdów niż tamtym. Ten jest 400 litrów, ale i tak żeśmy zawsze lali 300. I jeden wyjazd, jeden hektar. Na przykład 20 hektarów, 20 wyjazdów, to teraz mam 20 hektarów, 10 wyjazdów. Czas, paliwo, same plusy. No, to by było na razie na tyle. A resztę wam nagram, jak te maszyny pójdą w pole. Jak one się zachowują, czy warto było je kupić, jak sobie ciągnik daje z nimi radę. Jak to po prostu wszystko wygląda w praktyce, bo tak jak stoi, to wygląda fajnie, wszystko będzie działać. Pójdzie w pole, to się wszystko okaże. Mamy zimę. Nabytek rozładowany. Tu jest nowy nabytek opryskiwacz. Rozładowany, na razie stoi tutaj, bo no nie ma gdzie go postawić. John Deere czeka na nowe używane ogumienie z siewką i talerzówka.